Odwołam się do bardzo niepoważnego filmu, ale spróbuję wyciągnąć z tego niepoważnego filmu poważne wnioski. Pamiętacie wszyscy chyba, bo to kultowy serial w Polsce, 40-latka. Niektórzy się uśmiechają i bardzo dobrze, niech się już uśmiechnijmy się trochę, bo dzisiaj było napisane: nie bądźcie ponurzy, ludzie. Nie bądźcie ponurzy. Więc pamiętacie, jak kochany 40-latek inżynier Karwowski nagle dostał list ze szkoły, że Marek, jego syn, nie chodzi do szkoły już od paru tygodni. I woła go, mówi: Marek, co to za skandal, ty nie chodzisz do szkoły. Chodzę, tato. Jak to chodzisz? Przecież dostałem wezwanie, też informację, że ty nie chodzisz już od paru tygodni do szkoły. Chodzę. Do jakiej szkoły chodzisz? Do prywatnej. Sami ją sobie z kolegami założyliśmy. Siostra Krzyśka jest sekretarką. Zmieniliśmy program. Zdecydowanie więcej lekcji WF-u, mniej matematyki. Sami ustaliliśmy program, sami się egzaminujemy, sami się oceniamy. Pan Karwowski, chociaż to była komedia, zareagował normalnie. Synu, co ty mówisz? Jaka to szkoła? Przecież wy się nic nie nauczycie, nikt wam nie da żadnych uprawnień, po tej szkole nie zostaniesz nikim. To jest wielka iluzja. Drodzy bracia i siostry, dlaczego ten obraz przywołuję? W dzisiejszej Ewangelii, już to spróbuję znaleźć. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi. Wiecie, co my robimy? My się zapisujemy do prywatnej szkoły. Kumpel mi mówi, że jestem w porządku. Super. Wszyscy mnie podziwiają za moje oceny. Super. Ja też powiedziałem mojej koleżance, że ona jest naprawdę nieprawdopodobna, ale się ucieszyła. Ty powiesz mi to, ja ci powiem to. Ty mi wystawisz ocenę piątkę, ja ci wystawię piątkę mniej. Program sobie nauczania zmienimy. Zakładamy sobie prywatne szkoły do tego, żeby nam łatwiej było w życiu. I od siebie nawzajem przyjmujemy chwałę. Kto ci mówi, że jesteś wielki? Kto ci mówi, że jesteś wielki? Nie wystarczy, jak ci to powiedzą koledzy, znajomi. Nie wystarczy, jak ci to powie twój indeks. Nie wystarczy, jak ci to powie twój dyplom. Nie wystarczy, jak ci to powie twoje konto w banku. Jesteś wielki. 140 tysięcy po roku oszczędności. To taka fantazja. A co ci Bóg mówi na ten temat? Proszę Państwa, wielokrotnie czytałem i ludzie mnie prosili o to, żebym powiedział, jak robić rachunek sumienia. Jak zrobisz rachunek sumienia sam sobie, czyli sam się ocenisz, to możesz wpaść w skrajność. Albo ci wyjdzie, że jesteś geniusz, albo ci wyjdzie, że jesteś potwór. Rachunek sumienia jest to wielka modlitwa do Pana Boga, żebym mógł odkryć, co Bóg o mnie sądzi. Co Bóg o mnie sądzi, co On mi na tym świadectwie pisze. Dlatego Wielki Post to nie jest koncentracja na sobie samym.
Że ja sam się będę oceniał, mobilizował, stawiał sobie zadanie i je wykonywał.